Jak zaplanować swój najlepszy rok życia? Jeśli jesteś tego ciekawy, oglądaj do samego końca ten materiał. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Antoni Mielecki, trener mentalny, a to jest Mentalna Liga Mistrzów. Moi drodzy, dzisiaj bardzo, bardzo, ale to bardzo wyjątkowy odcinek, ponieważ dzisiaj podzielę się z Wami dokładnie sześcioma umiejętnościami, które są niezbędne i które obowiązkowo musisz nabyć, aby stworzyć i zaplanować doskonały rok swojego życia. Więc oprócz tego, że dam Ci te konkretnych sześć technik, sześć umiejętności, pokażę Ci, jak nad nimi działać, zostań do końca tego odcinka, ponieważ będzie niesamowita niespodzianka dla Ciebie, związana również z szóstego grudnia z Mikołajkami, także na pewno ta niespodzianka będzie bardzo, ale to bardzo ciekawa dla Ciebie. Więc od razu lecimy z tym, co dla nas najważniejsze, ale zawsze, jak to zawsze, proszę Cię na początku, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzach i subskrypcji kanału. W takim razie pierwszą, najważniejszą umiejętnością, jaką musisz nabyć, jakiej musisz się nauczyć, aby zaplanować swój perfekcyjny i doskonały rok, to umiejętność i sztuka wyznaczania Twoich celów. Co z tego, że będziesz miał w głowie jakiś mętny zamysł tego, że chciałbyś osiągnąć to, to i to w nowym roku. Bardzo dużo osób ma hmm, poglądy, że chciałoby to osiągnąć, ma jakieś swoje plany, ale wszystko, że tak powiem, e, im nie wychodzi. I taka jest większość statystyki ludzi, że w głowie mają jakieś właśnie e, pomysły, że chcieliby zrzucić wagę, że chcieliby zmienić klub, że chcieliby strzelić i tyle bramek, że chcieliby zacząć więcej zarabiać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przez to, że nie wiedzą, jak właściwie zaplanować swoje cele, jak je stworzyć, nie mają zielonego pojęcia, jak to wdrożyć w życie. Dlatego pierwszą techniką jest właśnie to, aby być świadomym, jak we właściwy sposób stworzyć cel, żeby przede wszystkim był on mierzalny, żebyś mógł go zmierzyć, że faktycznie osiągnąłem to, żeby był skonstruowany w sposób pozytywny, czyli taki, który nie będzie cię odpędzał i zniechęcał do jego zrealizowania, tylko właśnie taki, który cały czas będzie ukierunkowywał cię w kierunku jego osiągnięcia. Idąc dalej, tym, co będzie dla nas tutaj bardzo istotne, to drugi punkt, czyli właśnie tworzenie mistrzowskich nawyków. I jest to druga bardzo ważna umiejętność, bo co ci z tego, że będziesz miał fajnie zaplanowane cele, jeśli nie będziesz miał stworzonych tych niesamowitych nawyków, które każdy człowiek sukcesu powiela, nic z tego nie będzie. Nawyki są to automatyczne czynności, nad którymi nie musisz się zastanawiać. Nieważne, czy ci się chce, czy ci się nie chce, czy jesteś zmęczony, czy nie masz siły, robisz to automatycznie. Nawet jak cię ktoś obudzi o godzinie trzeciej w nocy, ty i tak tworzysz ten niesamowity sukces i robisz swoje, bo masz to właściwie zaplanowane. Jeśli nie rozpiszesz na czynniki pierwsze, niczym rozłożysz niczym karabin maszynowy tych swoich nawyków, nic z tego nie będzie. Dlatego tak ważne jest, aby stworzyć takie nawyki, które każdego jednego dnia będą cię napędzać do zrealizowania i zmaterializowania wszelkich dowolnych twoich celów.
I tutaj tak samo jest istotną kwestią, aby pozbyć się tych nawyków, tych tak zwanych naleciałości, które już, że tak powiem, stworzyły się przez pewny dłuższy etap Twojego życia i nad tym przede wszystkim trzeba tutaj pracować. Trzecią umiejętnością jest to, aby we właściwy sposób planować swoje wszelkie działania. Planowanie jest świętością. Jeśli planujesz swoje działania, to jest to, co możesz zyskać najcenniejszego z życia. Przeszłości nie zmienisz. Taka ona była i koniec, kropka. Teraźniejszość jest jaka jest. Ale przyszłość możesz zaplanować dokładnie tak, jak żywnie ci się podoba. Dlatego umiejętność planowania jest tym, na co powinieneś przeznaczać większość swojego życia i dlatego jest to tak istotne. Jeśli będziesz umiał we właściwy sposób planować swoje działania, swoje dni, tygodnie, miesiące, kwartały i cały rok, zyskasz naprawdę nieporównywalnie więcej od osób, które nie potrafią tego robić. Czwartą umiejętnością jest dar uważności, czyli sposób na zarządzanie Twoim najcenniejszym darem, czyli właśnie Twoją koncentracją, nie Twoim czasem, Twoją koncentracją. Ponieważ jeśli we właściwy sposób będziesz zarządzał swoją uwagą i będziesz kierował ją dokładnie tam, gdzie chcesz, będziesz bardzo produktywny i efektywny. A to jest w życiu najważniejsze, żeby tworzyć efekty. Nie tylko, aby na coś czas przeznaczać, bo to nie powoduje generowania wyników. Dla nas wyniki są najważniejsze, abyś w swoim życiu i w swoich sukcesach był skuteczny. Nikogo nie interesuje to, czy przeznaczyłeś na to godzinę, dwie, trzy, pięć czy sto. Ważne, czy zrealizowałeś swój wynik. Więc umiejętność koncentrowania swojej uwagi we właściwy sposób jest czymś, co bez dwóch zdań pomoże Ci w tym, aby stworzyć swój najlepszy, wymarzony rok. Piątą umiejętnością jest to, aby we właściwy sposób zarządzać swoim czasem w różnych kontekstach i sytuacjach życiowych. To, że masz jakiekolwiek pojęcie na temat czasu, że jest on wartością i tak dalej, jest niczym w porównaniu do tego, co gdy we właściwy sposób zaczniesz nim zarządzać w tych etapach swojego życia, czyli priorytetowych kwestiach, które, które dla Ciebie i dla Twojego sukcesu są absolutnie najważniejsze. Jeśli właściwie posiądziesz tą umiejętność zarządzania perfekcyjnie swoim czasem we właściwych kontekstach życiowych, sukces murowany. I szóstą, ostatnią umiejętnością jest umiejętność nieprzerwanej motywacji, tworzenia nieprzerwanej motywacji przez cały rok. Czyli to, że gdy przyjdą jakieś trudności, gdy wpadną jakieś kłody pod twoje nogi, ty bez żadnych problemów będziesz potrafił sobie z nimi poradzić, ponieważ masz stworzoną umiejętność samodyscypliny i wiesz przede wszystkim, jak nadzorować swoje cele, że szczegółowo za każdym razem sprawdzasz i weryfikujesz swoje postępy. Dostrzeganie efektów jeszcze bardziej Cię napędza, żeby pędzić we właściwym kierunku. Jeśli będziesz miał nauczoną motywację w swoim życiu, nauczoną samodyscyplinę, masz zagwarantowane to, że osiągniesz sukces w swoim życiu.
I teraz, moi drodzy, to było sześć tych najważniejszych technik, umiejętności, które są niezbędne do osiągnięcia sukcesu i zrealizowania wszystkich swoich celów w najlepszym Twoim roku całego swojego życia. I dlatego, moi drodzy, według obietnicy specjalnie dla Was przygotowałem niesamowite szkolenie, które właśnie będzie związane z tym, abyś zaplanował swój najlepszy rok życia. I taki właśnie jest tytuł tego szkolenia i tego, co już się nie mogę doczekać najbardziej, bo jest to coś związanego z Mikołajkami, z szóstego grudnia, bo dokładnie siódmego grudnia startuje szkolenie, gdzie przez sześć dni szkoleniowych skupimy się właśnie na tych wszelkich aspektach, o których przed chwileczką Wam wspomniałem, czyli zdobędziesz te sześć konkretnych umiejętności na ponad siedmiu godzinach szkoleń online na żywo, więc szykuje się naprawdę niesłychana e, dawka wiedzy, motywacji, inspiracji i przede wszystkim żywego przykładu na to, jak się osiąga sukces. Też na tym szkoleniu powiem Ci o moich sukcesach, które zrealizowałem w tym roku, o sukcesach, których jeszcze z nikim się nie dzieliłem, bo po ponad tysiąc osiemset treningach mentalnych, które mam już na swoim koncie, to co ten rok się zaczął, to była po prostu cudowna poezja, ponieważ hmm, przez dwa miesiące mieszkałem w Los Angeles, tam oświadczyłem się mojej cudownej kobiecie, a to była dopiero początek i namiastka tego niesamowitego roku, jaki wspólnie <laughs> za nią stworzyliśmy, więc na pewno podczas tego szkolenia dowiesz się o takich rzeczach, których, z którymi nie dzielę się publicznie, więc na pewno możesz tutaj na to liczyć. I teraz pytanie, jaką wartość otrzymasz Ty do życia, gdy zdecydujesz się na szkolenie Zaplanuj najlepszy rok swojego życia? Przede wszystkim stworzysz siebie człowieka takim, którego pragniesz. Stworzysz życie takie, jakiego pragniesz i przede wszystkim staniesz się osobą, która zasługuje na osiągnięcie swojego sukcesu. Tak samo nauczysz się właściwie wyznaczać swoje cele, tak aby pomagały Ci one w osiągnięciu Twojego sukcesu i wynosiły Cię każdego jednego dnia na jak najwyższy poziom, a nie sabotowały Cię i przeszkadzały Ci w ich realizacji. Nauczysz się, jak tworzyć mistrzowskie nawyki i pozbędziesz się tych, które hamują Cię w drodze do odniesienia sukcesu. Dowiesz się, jak planować swoje działanie według najnowszych i niezawodnych technik. Zyskasz umiejętność wchodzenia w stan nieprzerwanej motywacji. Nauczysz się, jak nieustannie trwać w swoich celach, w dążeniu do tych celów poprzez umiejętność automatycznej samokontroli. Zdobędziesz tak samo wiedzę, jak monitorować i nadzorować swoje cele, by z uśmiechem na twarzy cieszyć się z ich realizacji. I teraz, moi drodzy, to są właśnie najważniejsze wartości, jakie Ty zyskasz po tym szkoleniu. I teraz, co jest zawarte w cenę tego szkolenia, które dzisiaj dla Was prezentuję? Jest to sześć dni szkoleniowych, czyli ponad siedem treningów mentalnych, dni szkoleniowych, siedem godzin tych dni szkoleniowych online na żywo. Wartość tych dni szkoleniowych to trzy i pół tysiąca złotych. Dodatkowo w cenie pakietu, którym jest obrane to szkolenie, jest tak samo to, że będziesz miał roczny dostęp do tych wszystkich materiałów z tego szkolenia w jakości Full H D.
Tak samo dołączysz do tajnej grupy na Facebooku, gdzie będziesz mógł zdobywać nowe relacje, budować nowe kontakty i tak samo dzielić się swoimi spostrzeżeniami z tego szkolenia i wrzucać tam swoje zadania, gdzie wspólnie będziemy Ci dawać tam feedback, co możesz zrobić jeszcze lepiej. Tak samo dostaniesz w specjalnej promocyjnej cenie roczny dostęp do drugiej edycji szkolenia Planowanie Wybitności, które było dokładnie rok temu i to wartość właśnie tego szkolenia to jest pięćset złotych. Czyli tutaj oprócz tego jeszcze dostajesz drugie szkolenie, gdzie jest około dwanaście godzin wiedzy i do tego tak samo tylko w specjalnej teraz promocji przez najbliższe dni masz do tego dostęp i oczywiście tak samo otrzymasz po ukończeniu szkolenia imienny certyfikat. Więc wartość tego szkolenia ze wszelkimi bonusami to ponad cztery tysiące złotych. E, tutaj jednak specjalna cena na to szkolenie będzie, uwaga, siedemset złotych. Natomiast wychodząc Wam naprzeciw i robiąc tutaj specjalną promocję w przedsprzedaży, to szkolenie będzie kosztowało, uwaga, zaledwie trzysta pięćdziesiąt złotych. Również cenna informacja to to, że można również zapłacić gotówką kurierowi podczas odbioru, że tak powiem, em, zaproszenia na to szkolenie, ponieważ oczywiście szkolenie odbędzie się online, więc można zapłacić przelewem, można zapłacić kartą, można zapłacić tak samo gotówką kurierowi. I teraz, moi drodzy, szkolenie startuje już siódmego grudnia, więc nie mogę z całego serducha się doczekać. I tak samo będzie to, że tak powiem, od razu może być świetny prezent mikołajkowy, może to być też coś, gdzie doskonale przygotowujecie się do swojego cudownego roku, bo to jest najważniejszy cel tego szkolenia. Osoby, które miały być przyjemność na moim wcześniejszym szkoleniu, czyli tworzenie wielkiej pewności siebie, bardzo dobrze wiedzą, o czym mówię, ponieważ to szkolenie zyskało bardzo, bardzo dużo super niesamowitych, pochlebnych opinii, więc na podobnej, że tak powiem, metodzie będzie to szkolenie przeprowadzane właśnie podczas takich treningów mentalnych online. Więc moi drodzy, wiecie, co jest w tym szkoleniu. Bardzo serdecznie Was zapraszam do komentowania w tym odcinku, jeśli macie jakiekolwiek pytania i tak samo, która z tych umiejętności uważacie, że dla Was konkretnie będzie najcenniejsza. Dużo to dla mnie znaczy. Także mam nadzieję, że widzimy się na szkoleniu i wskakujcie na stronę w w w kropka antoni mielecki kropka com. Można jeszcze przez krótki czas zakupić to szkolenie w mega promocyjnej cenie, przede wszystkim z bonusami, które są tutaj dla Was na tą specjalną ofertę mikołajkową, także zapraszam Was serdecznie, no i nie mogę się doczekać już naszego szkolenia. Także jak to zawsze, pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów. W takim razie trzy, dwa, jeden, lecimy po marzenia! Liga Mistrzów czeka. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam.